Jacka Kwapisa z komendy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Czarnkowie oraz starszego kapitana Mariusza Trajnowskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Międzychodzie. A właśnie drużyna ruszyła, także drużyna z Komendy Miejskiej z Poznania jest już na torze. 25 sekund obecnie płyną i już dopływają do boi numer 1. Skoczył już ratownik, tak zwany ratownik nurek, jest już w wodzie i zanurkował na głębokość około 5 metrów, gdzie znajduje się manekin. Musi go wydobyć, następnie dotknąć. Jest, dotknął boi numer 1, jest manekin holowany. Wszystko przebiega jak na razie prawidłowo i holuje go do boi numer 2. Już płyną dalej, 74,5 sekund teraz obecnie. Zobaczymy, z jakim czasem będzie w łodzi. Dobry czas 78, a ta łódź jest już bardzo daleko. Także dobry czas, 80 teraz 5 sekund. Przypominam, najlepszy czas dnia na razie to jest 212 735. 212 735, taki czas uzyskała drużyna z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej z Piły. Obecnie łódź skręca, opływa właśnie boję numer 3 i kieruje się w stronę boi numer 4. Tam muszą ratownicy zacumować łódź za pomocą zatrzaśnika strażackiego oraz następnie dwóch zawodników, tak zwanych nurków, muszą zanurkować na głębokość około 5 metrów, gdzie na pomoście znajduje się odpowiedni ciężarek. Jest już zacumowana, są już zawodnicy pod wodą. Słyszymy tutaj doping z brzegu. Prawdopodobnie nas nie słyszą ci zawodnicy, ale pod wodą jeszcze to będzie utrudnione. Ale mi się wydaje, że tutaj doping się na pewno należy. Jest dobry czas, 150 sekund, a jest aktualnie na dole, pod wodą. Dwóch ratowników, dwóch zawodników muszą wynieść do powierzchni ciężar około 30 kg umiejscowiony na pomoście pod wodą za pomocą balonu wypornościowego zwanego irydyną.
2,46.
Jest już irydyna na wierzchu, czyli wszystko się chyba udało w porządku. Za chwilę czekamy na chorągiewkę sędziego, czy będzie biała, czy czerwona. O tym dowiemy się za chwilę.
Jest ta boja ratownicza, tak zwana Pamela, idzie za tymi dwoma nurkami. Idzie dość mocno i spionie. Czas jest 199, 200 sekund minęło. No, nie wiem, czy będzie czas dnia, 12 sekund tylko im zostało, żeby pobić, ale idą dobrze, nie skręcili. Idą prawie że dobrze do celu. Tutaj znajduje się pod wodą bramka specjalna, która ma z jednej i z drugiej strony siatkę. Z jednej strony jest żółta, z drugiej zielona. Jest to podpowiedź, którą mają skręcić. Chyba dobrze skręcili. Zaraz i drugi zawodnik musi włączyć. Jest pierwszy i jest drugi. Koniec, jest czas. 225 887. 202.